Mam pytanie z innej beczki tak naprawdę, coś innego chciałem zapytać, ale tak a propos sportu. Fajnie, piłka nożna jest rewelacyjnym sportem, szachy są fajne, zapasy są rewelacyjne, tak? Mówimy o sporcie wyczynowym, zawodowym czy czymś konkretnym. Istniał klub, który przeszło trzydzieści lat tak naprawdę, trzy dekady, był wielokrotny, wielu mistrzów Europy, wielokrotnych medalistów mistrzostw świata, czy to juniorów, seniorów, olimpijczyków. Zapomnieliśmy wszyscy o Raciborskim Klubie Pływackim Victoria Racibórz, który tak naprawdę jest absolwentem S M S-u i po dziesięciu latach dowiaduje się, że klub nie istnieje. Ja nie mam pytania i prośby o to, żebyście to ratowali, tylko żebyście ten temat poruszyli, bo z moich informacji i ludzi z miasta, e, tych, którzy trenują i trenowali, e, szlag człowieka trafia, jak słyszy, że na pływaka rocznie przeznaczane są pieniądze na tyle, co na szachistę. Więc porównajmy to, za... zapoznajcie się z tematem, jeżeli będziecie u władzy. Ja miałem pytanie z innej branży totalnie, z, jako gospodarka, działalność gospodarcza, ale jak zaczęliśmy temat sportu, a słyszałem, że Victoria Racibórz nie istnieje, mimo wszystko, to warto gdzieś się tam zagłębić i zapoznać z tym, co tam się dzieje w tym momencie.
Dziękuję bardzo. Odnośnie szachisty jestem zdumiony.
Oczywiście, że tak. Króciutko odpowiadając, oczywiście, że tak. Powiem szczerze, przecież pływacy do tej pory wymieniają się, tak? Pływacy nasi jeżdżą na przykład do Niemiec i tak dalej i tutaj, więc powiem szczerze, że jestem bardzo zdziwiona. Ktoś powie, że nie rozeznałam znowu tematu, ale oczywiście rozeznam i, i będę chciała.